Witajcie kochani, witam Was serdecznie w horoskopie ekspresowym. Dzisiaj taka niespodzianka, horoskop bezterminowy. Wierzę, że kiedy ten horoskop Ciebie znajduje, jest to czytanko dla Ciebie zawsze aktualne, zawsze ważne na ten moment, kiedy to oglądasz. I teraz kochani, jaki temat? Właśnie te ważne wiadomości na obecny czas, na dany moment. Czasem potrzebujemy jakiegoś potwierdzenia, jakiegoś kierunku. Pomyślałam, że fajnie byłoby, żebyśmy mieli na kanale tego rodzaju bezterminowe właśnie, zawsze aktualne wiadomości, informacje, czyli temat, kochani, co jest ważne na teraz, co jest istotne, co mam wiedzieć, jaka jest tutaj ważna wiadomość dla mnie na obecny czas. I pamiętajmy, bierzmy co rezonuje, co nie rezonuje, zostawmy dla osób, które mają to usłyszeć, jest to dla nich ważne, jest to czytanie ogólne. Jeżeli masz ochotę na czytanie indywidualne, zapraszam Ciebie na stronę www.mistycznyogrodulilly.pl. Tam są wszystkie informacje, które potrzebujesz, żeby zarezerwować spotkanie indywidualne ze mną. Tyle wstępu, kochani, zaczynajmy horoskop. Witajcie, kochani, witam wszystkie osoby spod znaku barana na ekspresowym horoskopie. Zobaczmy, jaka jest ważna wiadomość dla osób spod znaku barana na obecny czas, na teraz. Okej, mamy najpierw runę. Wow, kochani, Rajdo, czyli działanie, akcja, dynamika. Dużo się dzieje, dużo się pojawia różnych rzeczy. Będzie trzeba uważać na komunikację pod każdym względem. Może chodzić tutaj o komunikację typu przemieszczam się jako kierowca, czy jakkolwiek inaczej, jakiś pojazd prowadzę, czy idę jako piechotą, prawda, jako pieszy. Czyli zawsze zwracajmy uwagę, bądźmy świadomi, przytomni na to, co się dzieje wokół nas. To będzie ważne, to będzie istotne. Komunikacja werbalna też, czyli jak rozmawiamy z innymi, też będzie trzeba zwrócić uwagę w tym czasie, żeby właściwie przekazać albo być właściwie zrozumianym. Czyli zwróćmy uwagę, czy jesteśmy dobrze rozumiani tutaj przez tą osobę, czy te osoby, z którymi tutaj chcemy się dogadać. Chyba tak to dam, powiem Wam. Okej, dobrze, to weźmy, zobaczmy sobie w takim razie, jaka tu jest jeszcze wiadomość. O wow, mamy asa kielichów dla baranków na ten czas. Co tu jeszcze? As kielichów. Co tu jeszcze? Okej. O, ale piękne energie. Cesarzowa, mamy arcykapłana. Jeszcze weźmy może jedną. I mamy królową pentakli, czyli ważny czas ewidentnie, bo mamy dwie karty wielkich arkan i mamy rajdo, czyli jakieś zmiany tu są, kochani, zmiany w obszarze pieniądza, zmiany w obszarze może zarabiania.
Może tutaj jakiś baranek postanawia zmienić pracę albo zmienić wręcz zawód, ja mam poczucie. Skupmy się tutaj też, co jest ważne, na zasobach, czyli na finansach, na tym, jak wydajemy pieniądze, w co inwestujemy, ale też w co inwestujesz, baranku kochany, swój czas, swoją energię, swoje zaangażowanie. Czuję, że to także jest ważne. Mamy na spodzie 6 buław, czyli kochani, widać, że tutaj jest jakiś sukces, jest tu jakaś wygrana, jest tutaj coś dla baranka fajnego, że tak powiem. Weźmy sobie jeszcze dodatkowe karty, słuchajcie, te okrąglaczki, takie co lubimy brać na dwutygodniówki. Dla baranka na ten czas. Jakie tu mamy jeszcze? No właśnie, jakaś zmiana tu idzie. O, baranki, cudny. Wow, jakiś prezencik tutaj idzie do baranków. Zobaczcie, siłę trzeba mieć w tym czasie, spokojnym być, cierpliwym i to zapewnia nam tutaj sukces. Weźmy jeszcze może jedną ostatnią. Aha. Great worry over nothing. Zobacz, baranku, czyli jeżeli się czymś martwisz w tym czasie, przestań się martwić, bo to nie jest faktycznie żaden, że tak powiem, o wow, zobaczcie co na spodzie. Sukces masz gwarantowany, baranku, biorę to dla nas, absolutnie biorę. Nie wiem, gdzie to dam, ale biorę, może to tak troszeczkę złożę, bo zobaczcie, jak to idzie w tym kierunku, prawda? Czyli idzie w kierunku sukcesu. Baranku kochany, przechodzisz może jakiś proces teraz transformacji, zmiany, przemiany. Nie taki, wiecie, bardzo jakiś głęboki, ale na zasadzie jakiejś zmiany, bo mam pomysł, żeby coś inaczej zrobić, bo mam pomysł, żeby iść w nowym kierunku. Bo Rajdo też nam mówi o zmianach, ogromnych zmianach i że to jest właściwy czas na te zmiany. Czyli czym mamy się tutaj zająć? Mamy się zastanowić, co ja chcę robić, czym ja się chcę zajmować, z kim ja chcę być, na przykład w relacji, z kim ja chcę być w znaczeniu, jak się otaczać, jakimi ludźmi, na przykład jeżeli chodzi o pracę, karierę, prawda, sprawy zawodowe, rozwój też, rozwój duchowy może być osobisty, poszerzanie kwalifikacji, pogłębianie na przykład. Na przykład ktoś nauka języków tutaj czuje, bo mamy arcykapłana, który mówi właśnie nam o zdobywaniu wiedzy, ale tak wchodzeniu coraz głębiej w tą wiedzę, prawda, studiowaniu. Ktoś tu może zastanawia się, czy założyć własną działalność, albo czy rozwijać tą działalność i w jakim kierunku. Także świetny czas, żeby o tym pomyśleć.
Co tu mamy jeszcze dalej za podpowiedzi? Dokładnie, mamy księżyc, mamy rycerza i pod spodem król pentakli, rycerza kielichów i mamy 6 buław. Czyli, kochani, co jest ważne tylko, żeby trzymać się uziemienia, żeby nie bujać za bardzo w obłokach, żeby się nie dać oderwać iluzjom od ziemi, żeby się skupić na tym, co jest realne, co jest faktycznie możliwe w danym momencie, żeby robić codziennie te małe kroczki, bo rycerz kielichów idzie takim swoim tempem, on tam bardzo szybko nie idzie, ale idzie ku zwycięstwu, ku sukcesowi, prawda? Czyli baranku kochany, w zależności od tego, czym się zajmujesz i czym jest ten twój temat, który jest dla ciebie ważny, bo tutaj, kochani, jakiś ważny temat i to czuję bardzo intensywnie. Co to jest dla ciebie? Czy to jest dla ciebie relacja, związek partnerski, miłość, może przyjaźń, coś tutaj się dzieje, może tu poznajesz kogoś, jak najbardziej. Są tutaj osoby, baranki, które poznają w tym czasie kogoś, kto wprowadza ogromną różnicę do życia baranka i baranek ma poczucie, jakby to był taki dosłownie prezent od losu. Ten ktoś, kto pojawia się w życiu baranka, przynosi także dużo zmian. Może wzmacnia baranka, daje barankowi tą siłę, ten polot taki i fantazję. Czasem potrzebujemy, prawda, jakiegoś potwierdzenia od kogoś. Potrzebujemy czasem kogoś, kto doda nam tej mocy, tej siły, doda tego wiatru nam w żagle. Ja czuję, że ktoś taki się pojawia. Baranku, tutaj zobacz, wszystko jest ok. Jeżeli są jakieś zmartwienia u ciebie, martwisz się czymś, coś tutaj nie jest dla ciebie jasne, bo mamy księżyc, czyli jest jakiś lęk, jest jakaś wątpliwość, czy ja idę w dobrą stronę, czy ja robię właściwe rzeczy. Jeżeli czujesz w serduszku, twoja intuicja i twój instynkt wewnętrzny podpowiadają ci, że to jest dobry kierunek, a to jest łatwo rozpoznać, bo wtedy czujemy się dobrze z tą myślą, wtedy czujemy się dobrze z tym projektem. Kiedy o tym myślisz, to czujesz coś przyjemnego, czujesz radość, czujesz, że kreatywność twoja jest rozbudzona. To jest jakby taki sygnał z wnętrza naszego, że to jest dobry kierunek, to jest dobra rzecz tutaj dla baranka. Jeżeli czujesz takie rzeczy, baranku kochany, to znaczy, że to jest absolutnie dla ciebie. Cesarzowa pokazuje, że tutaj warto jest pozwolić sobie na rozwinięcie się w jakimś temacie, gdzie jest konieczna kreatywność, czyli gdzie możesz skorzystać ze swojej kreatywności, co możesz zrobić, żeby ta kreatywność rozbudzona rozwinęła coś w twoim życiu. I znowu, wszystko zależy, co chcesz budować, rozwijać. No bo arcykapłan dla mnie to jest wchodzę głębiej w temat, prawda? Pozwalam sobie na to, żeby rozwinąć się poprzez studiowanie czegoś, poprzez naukę czegoś. I teraz pytanie, czego się uczysz, baranku kochany, co chcesz rozwinąć, prawda?
Oczywiście to jest kształcenie się, dokształcanie. Dla mnie to też jest cały zakres edukacyjny, na przykład, gdzie właśnie wchodzimy głębiej, tak coraz głębiej. Oczywiście to jest też temat naszej duchowości, religie, tradycje, prawda? Czyli może tutaj Ciebie coś zainteresuje, zaintryguje i będziesz tu chcieć jakieś tajemnice zgłębić. Też piękny czas na to. Oczywiście na zgłębianie i zajmowanie się jakimiś wartościami duchowymi też jest to piękny czas. Jakieś baranki także czuję tutaj, że wybierają dosłownie jakąś osobę na przewodnika swojego, czy to będzie przewodnik duchowy, który prowadzi cię dalej i pomaga ci rozwijać się, wzrastać, czy to jest jakiś nauczyciel zawodu na przykład, czy języka obcego, co by to nie było. Także ja czuję, że tutaj świetne efekty przyniesie inwestycja właśnie w tego rodzaju kwestie. Może chodzić też u Ciebie o to, żeby przypomnieć Tobie, pamiętaj, że w każdej chwili możesz sięgnąć po coś nowego, żeby się nadal dalej rozwijać, prawda? I teraz zastanów się, baranku, co chcesz rozwijać, w którą stronę chcesz pójść, co jest dla Ciebie ważne, co jest dla Ciebie istotne, prawda? Pozwól sobie na to, żeby iść do przodu każdego dnia po jednym kroczku i pamiętaj, zawsze możesz zmienić zdanie, zawsze możesz chcieć dokonać nowego wyboru, zawsze możesz chcieć zostawić coś na rzecz czegoś innego, typu na przykład rozwijam się, uczę, kształtuję, prawda, coś chcę, gdzieś ekspansję chcę wprowadzić. Zawsze możesz swoją uwagę przerzucić na inny obszar i to jest ok. Jeżeli czujesz, że tam cię ciągnie, okej, nie daj się wpędzić w jakieś poczucie winy, czy że jesteś na przykład, nie wiem, barankiem niestałym, bo przeskakujesz z miejsca na miejsce, z tematu na temat. Właśnie tak mamy żyć. My mamy doświadczać życia, a nie siedzieć, słuchajcie, my nie jesteśmy drzewami, żebyśmy mieli zapuścić korzenie. My nie jesteśmy kotwicami, żebyśmy mieli siedzieć w miejscu, prawda? My jesteśmy istotami, które się mają rozwijać tutaj i ja czuję, że właśnie jest to czas na to, żeby się rozwijać. Przychodzi tu coś fantastycznego. Oczywiście, że będą tematy też typu wyzwania, no bo mamy arcykapłana, a to też jest Saturn gdzieś tam w tle i Saturn nam zawsze wprowadza wyzwania. Czuję, że jakieś testy mogą się pojawić od uniwersum, oczywiście na zasadzie, czy chcesz to, aby zostało w twoim życiu, to coś, ten temat, wiesz, ta osoba, co by to nie było, czy chcesz ruszyć do przodu. Jeżeli chcesz ruszyć do przodu, to to jest jak najbardziej czas na to, żeby sobie na to pozwolić.
Kochane baranki, czujesz, to jest piękna energia, piękny czas, pozwólmy sobie na to, żeby właściwie skorzystać z naszej energii, żeby w ogóle skorzystać z tej energii i żeby właśnie robić, działać, być aktywnym i sięgaj po to, gdzie czujesz, że twoje serduszko jest zachwycone, zadowolone, radosne i pamiętaj, to jest czas teraz przemiany. Jeżeli przechodzisz teraz przez jakiś trudniejszy czas, przez jakieś wyzwania, to jest tymczasowe. A change is coming, czyli nadchodzi jakaś zmiana tutaj fantastyczna i zobacz, pamiętaj, co masz na końcu, sukces jest gwarantowany. Guaranteed success. Zobaczcie, mamy kartę gwiazdy, czyli tutaj gwiazda świeci szczęśliwa dla baranków. Kochane baranki, fantastyczny czas. Nieważne, kiedy tego słuchasz, pamiętaj, to jest bezterminowy horoskop. Widać, że tutaj cudnie się dzieje, korzystaj z tej energii. Możesz sobie przyjąć tą energię, jak masz ochotę. Przepiękny czas. Działaj, działaj, jeszcze raz działaj, aczkolwiek uważaj, pamiętaj, w podróży, w komunikacji. Zwracaj uwagę, czy jesteś we właściwy sposób rozumiana, czy rozumiany. Też czuję, że ważne, żeby właśnie być takim receptywnym też, żeby zwracać uwagę, jak jesteśmy odebrani, żeby mieć pewność, że ta osoba, która słuchała, usłyszała dokładnie to, co chcieliśmy powiedzieć. Z jakiegoś powodu czułam, żeby to powtórzyć nam jeszcze raz teraz. Tyle, kochani, dzisiaj. Utulam mocno i życzę nam fantastycznego czasu.